Film instruktażowy Zarządzanie ryzykiem w LEX Kontrola Zarządcza. LEX Kontrola Zarządcza to sprawne i bezpieczne zarządzanie ryzykiem w obrębie jednego systemu. Od identyfikacji ryzyka, przez zgłoszenie w rejestrze, po określenie działań korygujących. Pokażemy Ci, jak łatwo zgłosić ryzyko w programie. W procesie obsługi ryzyka możemy wyróżnić dwie osoby: użytkownika zgłaszającego ryzyko oraz menedżera ryzyka, który dalej zarządza jego zgłoszeniem. Ryzyko zgłaszasz poprzez moduł Zgłoś zdarzenie. Z listy typów zdarzeń wybierasz ryzyko, następnie przycisk Dalej. Pojawia się formularz. Wprowadź w nim wszystkie dostępne informacje na temat zgłaszanego ryzyka. Zwróć uwagę, że pola oznaczone gwiazdkami są obowiązkowe do wypełnienia. Gdy zakończysz wypełnianie formularza, naciśnij Wyślij. Od tego momentu ryzyko jest już obsługiwane w module Zarządzanie ryzykiem. Menedżer ryzyka po zapoznaniu się ze zgłoszonymi ryzykami zmienia ich status na aktywny. Wskazuje również właściciela ryzyka, który powinien zająć się danym zgłoszeniem lub zleca zadania związane z ryzykiem. Następnie decyduje o tym, które zgłoszenia mają być procesowane dalej, używając przycisku Umieść w rejestrze. Zgłoszenia w rejestrze ryzyk może uzupełnić o dodatkowe informacje, korzystając z przycisku Edytuj. Pamiętaj, że to menedżer ryzyka przyporządkowuje do celów strategicznych ryzyka, które mogą zagrozić ich realizacji. Może też ocenić prawdopodobieństwo wystąpienia ryzyka i jego wpływu na jednostkę. Menedżer ryzyka prowadzi zestawienie ryzyk na dany rok kalendarzowy, co do których podjęto decyzję o dalszych działaniach. Przygotowuje też raport zawierający ryzyka. Raport zawiera ryzyka podzielone według kategorii wraz z przypisanymi celami strategicznymi w danym obszarze działalności. Menedżer ryzyka dzięki mapie ryzyka zobaczy również, jak zmieniła się zbiorcza ocena ryzyk. Wystarczy, że wybierze rejestr ryzyk na dany rok kalendarzowy. W ten sposób menedżer ryzyka widzi, jak kształtowało się ryzyko przed i po wprowadzeniu mechanizmów kontrolnych. Ważna wskazówka. Menedżer ryzyka określa skalę ryzyka oraz uprawnienia właścicieli ryzyk, korzystając z opcji Ustawienia w module Zarządzanie ryzykiem. W LEX Kontrola Zarządcza dajemy Ci możliwość kompleksowej informatyzacji zarządzania ryzykiem.
Dzięki temu wszystkie dane są powiązane ze sobą, bo gromadzisz je w jednym systemie. Unikasz też kłopotów z dokumentacją papierową czy rozproszonymi plikami Word lub Excel. To wszystko zwiększa bezpieczeństwo Twojej jednostki, pomaga osiągać cele strategiczne i jednocześnie chroni reputację.